Dzień dobry. Byk. No i słusznie. Byk jest bardzo asertywny, który mówi: nie potrzebuję ludzi, a inaczej. Wolę mieć spokojne emocje i głowę, niż zadawać się z ludźmi, o których już nie chcę myśleć. Kocham swoją samotność, kocham swoje zajęcia, swoje aktywności. Jakieś przysłowia mi się tutaj pokazują. Ale też po prostu ja tutaj nie chcę mieć za bardzo do czynienia z ludźmi. Żyję sobie w swoim świecie, jest mi dobrze w nim. Nie chcę się za bardzo tam wchodzić w jakieś różne dziwne, głupie scenariusze. Po prostu mam dość. Jestem zmęczony ludźmi. I tak zamierzam, aż mi się znudzi. Na razie jestem w takim stanie, że nie mam ochoty na interakcję. Po prostu widzę głupotę wszechobecną, która ma miejsce. Po prostu, że tutaj ludzie są tępi. Ja, byk, nie mogę już tego znieść. Nie mogę już na to patrzeć. Po prostu, przepraszam, ale już mi się ulewa. Już nie mogę patrzeć i nie chcę myśleć. Bardzo, bardzo tutaj byk jest pokaleczony tym, co widzi. Tym, co się dzieje. Tutaj tak globalnie pokazało się społeczeństwo. Tak bardzo globalnie, co tutaj mamy za widoki, za tak zwane trendy, tak zwane mody. Tutaj byk po prostu nie nadąża. Ale najlepsze jest w tym wszystkim to, że nie chce nadążyć. I wcale mu nie zależy, żeby tak być na bieżąco i po prostu ten wir głupoty, który się dzieje do byka, już tyle razy docierał za głęboko, przeszywając go, wszystkie jego komórki ciała, że już dość. Po prostu byk spuszcza szlaban. I do widzenia, po prostu nie chcę uczestniczyć. Nie chcę. Nie. No i już. Po prostu.
Moje emocje, tak, ja chcę, ja potrzebuję wręcz rozrywki, potrzebuję się trochę bawić. Na pewno podostarczać sobie tych pozytywnych wrażeń, pozytywnych emocji, bo tutaj naprawdę jest ciężko u Państwa. Byk we własnej osobie, tak, który zdecydowanie potrzebuje podreperować sobie, powiem tak o, samopoczucie. Ludzie, którzy... Nie, byk nie walczy o głupich ludzi, byk nie walczy o głupotę, byk się wycofał, byk ten mądry i powiedział, dobra, pas, do widzenia. Samotność byka. Bez wiedzy o was głupi ludzie. To tak wybrzmiewa komunikat. Nie będę o tym myśleć. Ani mi się marzy, żeby po prostu, <laughs> żeby zajmować sobie tym głowę, zaprzątać, po prostu zawracać sobie, przepraszam, gitarę tym. Dlatego, że ja chcę wpuścić trochę powietrza do głowy. A że ja, byk, napatrzyłem się na głupotę już dostatecznie długo i dużo, to tak naprawdę teraz robię wszystko na odwrót. Robię wszystko tylko teraz, żeby dążyć do odpoczynku i nie patrzeć tak naprawdę na tę tragikomedię, która się codziennie rozgrywa na świecie. I ja, byk, nie zamierzam uczestniczyć w tym, bo jestem zmęczony, bo mam dość, bo tak naprawdę wszystko, co widzę, plus moja wrażliwość bycza, tak naprawdę nie przejdzie i koniec. Ja mam tutaj jedno wyjście, po prostu krok wstecz. Co i tak tutaj robię, bo nie ma sensu. Po prostu nie ma sensu w to dalej iść. Byk mi się pokazuje tutaj jako osoba, która inwestuje w rozwój własny, czyli wycofuje się ze świata, ale to taki hermetyczny świat się pokazuje byka. Byk sobie zaplanował, byk sobie ułożył plan dnia pod własne pasje i potrzeby i sobie tam gdzieś pięknie wszystko rozpisuje, organizuje sobie czas, organizuje sobie dzień i jest zwrócony ku swoim zainteresowaniom, a nie co słyszy od świata. W ogóle świat tutaj byka nie obchodzi. W ogóle. W ogóle. Jedyne, co go obchodzi, to jego własne życie, na którym się skupia i tak bardzo tutaj inwestuje w siebie byk. Bardzo, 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 bardzo.
Zdecydowanie tak, nauka. Ja chcę się uczyć, ja sobie zdobywam wiedzę, ja się dokształcam, czytam swoje ulubione książki, jakieś czasopisma, gazety, w ogóle oddaję się lekturze bardzo szeroko pojmowanej. Tak, po prostu wszystko byleby nie patrzeć na tę głupotę. Bardzo zdrowe to jest wszystko. Ale też samo dążenie byka do tego, żeby się uzdrowić. Tak, byk zdecydowanie szuka sobie alternatyw. Szuka sobie alternatyw do tego, żeby odżyć. Żeby się dobrze poczuć. To samopoczucie tutaj u byka jest szalenie ważne. I nie patrzę na głupotę społeczeństwa. <laughs> Nie, nie, absolutnie. Dlaczego? Dlatego, że byk widzi tutaj za dużo. I to, że już widzi za dużo, to go rani. Po prostu basta. Muszę odpocząć. Mam tego serdecznie dość. Chociaż w przypadku byka to nawet i nie serdecznie. Moja samotność i też takie dążenie do poszukiwania własnych informacji. To znaczy, z jednej strony bo tutaj zainteresowanie, a z drugiej, że to, co jest w świecie, to do mnie nie dochodzi. No bo po co sobie szarpać nerwy i psuć krew? I teraz moja głowa wyłącza się na społeczeństwo. Po prostu jest społeczeństwo i jest byk. Dwa różne światy. I byk w tej swojej samotności absolutnie nie traci czasu, tylko się rozwija. Bardzo się rozwija. I oddaje się swoim pasjom. To trzeba tutaj zaznaczyć koniecznie. Słyszę takie słowa, mam was dość, ludzie. No. I bardzo dobrze. Jeżeli mają Państwo taką potrzebę, dlaczego za tym nie iść? Tak. Tak, ponieważ ja potrzebuję swojego własnego uziemienia, swojego własnego trybu działania. Tak jak mi się podoba, według mojego kalendarza, według moich zainteresowań, moich potrzeb i preferencji. To mi da... Po pierwsze, ja byk wiem, co mnie uspokoi, wiem, co mi da wytchnienie.
I idę w to. Uzdrowienie alternatywy. No, to nie jest wielka jakaś filozofia tutaj u Państwa. To znaczy, Państwo się nie muszą specjalnie starać szukać sobie alternatyw, tych dziedzin, które przyniosą wolność i ulgę. Tak naprawdę tutaj odwracam się od głupich ludzi, bo widzę za dużo. Moja samotność i nie dopuszczam do siebie informacji ze świata, bo mnie boli serce. Boli mnie wszystko po prostu. Nie mogę tego znieść. I daję sobie przeciąg w głowie i chcę rozkwitać. No, powietrze, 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 powietrze. Dajcie mi tego powietrza tutaj. To jest to. Ale byk sobie tutaj <laughs> skutecznie sam dogadza. I wszystko wygląda na to, że nie wchodzi w jakieś iluzje, w ogóle z nimi zrywa byk. W jakieś... Tu jest taka ciekawa rzecz bardzo, że byk wyrzeka się tych takich społecznych pokus. To jest kuszące, tamto jest kuszące, że tutaj że to jedzenie, bo tu chodzi, rozumieją Państwo, tu chodzi o te takie trendy społeczne, zrób to, bo ktoś to robi, bo jakiś aktor to polecił, bo jakaś aktorka się tym zachwyca, mimo że zostało jej zapłacone, a ona nawet tego nie spróbowała. Takie, bo tutaj ktoś pod tytułem autorytet, ale to jest wszystko pseudoautorytet, pseudowzór, który zielonego pojęcia nie ma na temat tego, co reklamuje i tak przekonuje innych, oczywiście tu telewizja, mass media. Nie bądź gorszy i zrób to samo, prawda? Czyli to jest takie nakłanianie i taki ten kapitalizm, ten konsumpcjonizm, którego byk tutaj nienawidzi i od którego się zdecydowanie odwraca. To jest takie wyrzeczenie się tego, przepraszam, pieprzonego hedonizmu. Tego jedzenia, że te produkty, a nie inne, że to tak wszystko jest polecane, że to tak wszystko jest rozbuchane, ta informacja, że to jest lepsze niż to. Tutaj, że no mamy też wątek seksualny, że pornografia, czyli znowu ten aspekt hedonizmu, że tutaj jakieś wszystkie te tak zwane polecajki.
Byk patrzy na to i sobie myśli, co to za bezsens, co to za głupota. W jakich czasach ja żyję, że wszyscy... Że tutaj się liczą teraz w XXI wieku dwie rzeczy. Propaganda i wpływanie na siebie, z tym, że jedno ma związek z drugim. Propaganda jest kłamstwem. I wszystko tutaj jest takie zakłamane i byk zdecydowanie, co by tutaj nie wymyślić, jakiegokolwiek tematu by tutaj nie wymyślić, bo musisz się ubierać w taki, a nie inny sposób i mieć mieszkanie tyle, a nie tyle metrów. A jak masz mniej niż społeczeństwo ma, niż społeczeństwo sugeruje, kochane, święte, nieomylne społeczeństwo, to znaczy, że jesteś gorszy. Tutaj byk, do czego zmierzam ja czytający, byk tutaj zmierza do odwrócenia się od tego wszystkiego, co mówi społeczeństwo. Szanowne. Tutaj absolutnie. Tak naprawdę to, co byk słyszy, wszystkiemu zaprzecza. A nawet teraz już i nie zaprzecza, tylko po prostu ucieka w swój świat i w swoje aktywności. Nie może patrzeć na ten absurd, nie może patrzeć na tę głupotę, po prostu, że to tak zalewa wszystko i wszystkich wokół. Znowu, w jakich czasach ja żyję? Co za popieprzone czasy. Uciekam w swoje odczucia i w to, co jest mi, mnie, bykowi, tak bliskie. Czyli te wszystkie zainteresowania, wszystkie aktywności. Byk tutaj jest tym egoistą. Cudownym egoistą, który nie idzie z tym, to nawet nie jest prąd społeczny, tylko to jest ściek społeczny. I byk postanowił, nie, ja nie wchodzę w te ścieki, nie będę się z nurtem tego szamba płynąć, bo ktoś tak wymyślił. Tylko po prostu ja patrzę to, jakie ja mam wartości, jakie ja mam potrzeby, jakie ja mam sugestie, jakie ja mam priorytety. W ogóle priorytety tutaj, nie społeczeństwo, tylko ja. No i to jest właśnie to. I do widzenia się z głupotą po prostu, czyli jeszcze raz, następna, od nowa kolejka, czyli moje emocje, tak, ja chcę się bawić, tak, ja chcę sobie po prostu tutaj dostarczyć. W ogóle tutaj czytanie książek się pokazuje u byka, że te słowa, to jest taka zabawa słowem, obcowanie z literami, ze słowami, z wyrazami. Czyli znowu książki, że to bykowi daje radość.
Chociaż bardziej słowo tutaj pasuje radochę. Bo radocha, radość, no jakoś tak... No słowo radocha to jest troszeczkę takie bardziej, bym powiedział, beztroskie. Przynajmniej ja czytający tak to odczuwam, więc tutaj użyję raczej słowa radocha do tego czytania, do tego aspektu. Coś, co mi daje radochę, czyli taką niewinną zabawę. Czyli te książki, te wszystkie aktywności, które mnie uzdrawiają, bo tutaj o to chodzi. Po co ja, byk, się odwracam od tego syfu i chłamu? No, żeby odżyć, po prostu, żeby zająć się sobą, pożyć swoimi sprawami, a nie tylko ciągle ktoś, czyli społeczeństwo i to, co się teraz buduje w tych czasach. To znaczy to, co te społeczeństwa budują, to jest spirala do piekła jakaś. I teraz byk, który chce się uzdrowić, szuka sobie alternatyw. Milczy, cisza, po prostu nikt nie wie, co się z bykiem dzieje. A mało tego, nikt nie wie, co byk robi. I nie musi wiedzieć. Ważne, że byk wie. I teraz to społeczeństwo głupie. Totalnie. Zero po prostu dopuszczania do siebie jakichkolwiek informacji. Moja kochana samotność, bycza samotność, która ma mnie tutaj, gdzie ja jednocześnie nie dopuszczam właśnie tego, tych informacji ze świata. Jestem zamknięty, bo mnie boli serce. No, bym tutaj powiedział też u Państwa, że odcinam od siebie internet, gazety, te dzienniki w sensie, niepopularne naukowe czasopisma. Odcinam telefon, wszystko, po prostu jestem zmęczony. Odcinam od siebie te pokusy. No i powietrze, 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 powietrze. Powietrze, które Aha, po prostu powietrze, którym mam się wypełnić. Po prostu, czyli ten taki intensywny, długotrwały przeciąg, odpoczynek od tych wszystkich. Od tych wszystkich. Bardzo konkretne postanowienia u byka. Takie i takie rzeczowe. Po prostu uciekam i koniec. I bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Co tu jeszcze dla byka? A tam byk na nikogo już nie czeka. W sensie takim, że nikomu nie zamierza imponować, nikomu nie zamierza udowadniać, nikomu nie zamierza mówić, co robi. Po prostu <laughs> tutaj ten tak zwany autorytet, on w ogóle się dla byka nie liczy tak naprawdę. Więc tutaj po prostu ja robię, co chcę i proszę się do mnie nie wtrącać. Byk jest sobie tutaj wierny. To, co sam wyznaje, to jakie ma życiowe priorytety i to te wytyczne są najważniejsze dla byka. Najważniejsze, że on jest tego świadomy. No i znowu mi się pokazuje, nie wchodzę w bełkot informacyjny od osób, instytucji, serwisów informacyjnych. Absolutnie nie. Po prostu odpoczynek i mój świat. Wszystkiego dobrego i życzę od życia. Dziękuję.